Nie spłynie. Czyli istota jest w tym błogosławieństwie, Bożym błogosławieństwie. I tutaj należy połączyć z jeszcze jednym zdaniem Jana Pawła II w Toronto wypowiedzianym do młodzieży, gdzie on mówi do młodzieży, czyli zdawał sprawę, że on nie doczeka tego czasu. Ja też mówiąc tak z wielkim znakiem zapytania, czy te słowa, które ja mówię, czy ja dożyję, czy dopiero wy dożyjecie tego pokolenia. I on powiedział, mówi do młodzieży, wy dożyjecie takiego czasu, wy dożyjecie takiego czasu, że będzie wielkim, wielkim zaszczytem mówić o Bogu Ojcu. Wielkim, wielkim zaszczytem mówić o Bogu Ojcu.
Gdzie to? W Toronto? W którym roku?
Rok to ci nie powiem.
A w Toronto, tak?
To Toronto do młodzieży. To trzeba byłoby jego wizyty prześledzić. I właśnie były to prorocze słowa, ale teraz na jakiej podstawie Jan Paweł II to mówi? Jan Paweł II wybrał dwa imiona. Jan, to znaczy Johannes, Bóg Ojciec jest miłosierny. Czyli imię Jan, czy Janina, jest imieniem bardzo zobowiązującym, bo w tym imieniu zawiera się miano Bóg Ojciec jest miłosierny. Czyli kiedyś, kiedy istniała prośba, to istniała mów o moim miłosierdziu. Czyli imię zobowiązuje. Kiedyś do mamy powiedziałam, najpiękniejsze, co mi dałaś, to dałaś imię, bo jedynie Jan wytrwał pod krzyżem. No tak. I po prostu, które zobowiązuje mocno. Czyli Jan, Johannes, czyli Bóg Ojciec jest miłosierny i Paweł, bo poparł papieża Pawła VI, papież Paweł VI, który wydał dekret o podwyższeniu godności ojcowskiej w siódmy dzień każdego miesiąca. Dlaczego w siódmy? 7 oznacza pełnię łask Boga, czyli można poprosić tyle łask daj, a można powiedzieć, tatusiu, daj nam wszystko, co potrafisz. No, kochamy ciebie, włazi jak te małe dziecko niesforne na kolana całuje, tatusiu, daj nam wszystko. Czyli siódemka oznacza pełnię łask Boga. Drugie, jest on ojcem wszystkich narodów, pełnię łaski i pełnię błogosławieństwa.